Hejka, kochani, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dokładnie. Dzisiaj będzie filmik, o którym w sumie często pytaliście się mnie na Instagramie, czy taki filmik zrobię oraz jak robię różne te rzeczy i tak dalej. Czyli dzisiaj po prostu będzie filmik o tym, jak przerabiam moje zdjęcia na Instagramie. Od razu Wam mówię, że do tego filmiku będziecie musieli zainstalować jedną, maksymalnie dwie aplikacje, więc naprawdę niedużo. Więc co, jeśli taki odcinek Wam się spodobał i może chcielibyście filmik, jak przerabiam moje filmy, to też by było ciekawe, no to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i subskrypcję. Kameleon też Was tutaj wita, więc lecimy z odcinkiem. Więc ja tutaj zaraz odpalę sobie nagrywanie na telefonie, żebyście wszystko mogli zobaczyć, jak ja przerabiam zdjęcia i tak dalej. Więc nagrywa się, ok. Więc nie zwracam uwagi na tapetę. Jeśli chodzi o aplikacje, których ja używam, to jest to PicsArt. Zaraz oczywiście do wszystkich przejdziemy. Jest to PicsArt tutaj. Zdjęcia. Te tutaj, co widzicie na dole. O, zdjęcia. I czasami, ale to nie zawsze, to jest aplikacja Polarr. Na pewno zapewne widzieliście mojego Instagrama, a jeśli nie, no to Was serdecznie na niego zapraszam. I tutaj jest dużo zdjęć. Prawda? Prawda. Weźmy sobie na przykład to zdjęcie. Widzicie, ono jest bardzo ładne, jedno z moich ulubionych zdjęć, jest to też moje profilowe. I jak widzicie, wszystko jest ładnie. I teraz, nie wiem, czy Was zaskoczę, czy nie, ale to zdjęcie w ogóle, w ogóle nie było obrabiane. Ani trochę. Jest to zdjęcie, które po prostu tak jak zostało zrobione, takie opublikowałam. Nie dodawałam tutaj żadnych kolorów, nic. To jest zdjęcie ani trochę nie przerobione. Tak samo jak widzicie to tutaj zdjęcie też ani trochę nie było przerobione. Nic, nawet tutaj kolorów nie dałam, żeby je wzmocnić. Nic. Wzmocnić. Wzmocnić. No. Nic to absolutnie nie było. Tak samo to ostatnie zdjęcie z serii właśnie w polu. XD. Też nic a nic nie było <laughs> obrabiane. Jak widzicie tutaj te kolejne zdjęcia, te trzy kolejne, one no już widać, że są obrabiane, ponieważ widać, że są dodane kolorki i tak dalej. Więc wejdziemy sobie do aplikacji zdjęcia, dokładnie, tutaj zdjęcia, zresztą widzicie tutaj obok, ale no mniejsza. I poszukam sobie zaraz tego zdjęcia O, to jest właśnie to zdjęcie jakby z pola, że tak powiem. Ale mam też tutaj kilka innych zdjęć, które nie publikowałam, ale mogę Wam pokazać. Więc na przykład to zdjęcie. Ono, jak widzicie, na razie w ogóle nie jest przerobione, jest takie średnie, ponieważ jest takie troszkę szare w tle i tak dalej. Więc klikamy tutaj opcję edycja. Dokładnie, pobiera nam jeszcze zdjęcie, żeby ładnie się jakoś załadowała. No. I tutaj, jak widzicie, mamy jakąś autokorekcję, jakąś ekspozycję i tak dalej. Więc ja nigdy nie korzystam z tych filtrów, co są tutaj. Nigdy, no chyba że chcę zrobić jakieś czarno-białe zdjęcie, no to wtedy biorę ten czarno-biały filtr i tyle. Ale tak to nie korzystam z tych filtrów. Bardziej tutaj robię jakby własną edycję, bo mogę tak powiedzieć. Najczęściej biorę ekspozycję troszkę w dół, tak minimalnie. Troszkę je przez chwilę przyciemniam. Blask biorę troszkę do góry. Jak widzicie, już troszkę się zmienia. Światło też leciutko biorę do góry. Cienie troszkę do dołu, czasami do góry, ale bardziej do dołu, tak na 30 myślę, że będzie git. Kontrastu nie daję, ponieważ on mi tak średnio tutaj pasuje, więc kontrastu nie ruszam. Jasność minimalnie w dół. Zobaczcie, już zdjęcie się troszkę zmienia, już ma troszkę więcej kolorków. Mamy tutaj punkt czerni i punkt czerni daje troszkę, no tak na 50 zazwyczaj daje do góry i widzicie, że już to zdjęcie ma troszkę więcej kolorków. Widzicie? Dokładnie. Mamy tutaj nasycenie i nasycenie daje, no tak, żeby to zdjęcie ładnie wyglądało, no tutaj akurat 30 i widzicie, zdjęcie przed, zdjęcie przed i po. Widzicie, jest różnica. Czasami daję też dynamikę, możemy troszkę jej dać, tak minimalnie. I dalej już, no czasami daję tinta, tak to się chyba wymienia, czasami też trochę to daję. I w sumie tyle. I klikam tutaj gotowe i mam już obrobione zdjęcie na Instagrama. Jak widzicie, to zdjęcie jest w ogóle bez kolorków, takie suche, a to jest w ogóle hit zdjęcie i bardzo mi się one podoba. I najczęściej właśnie tak przerabiam zdjęcia. Najczęściej. Dobra, teraz w sumie przejdziemy do... Okej, nagrywa się. Teraz przejdziemy w sumie do aplikacji Polark, ponieważ w tej aplikacji wcześniej przerabiałam. I weźmiemy może sobie to zdjęcie.
Dokładnie. Jak widzicie, jest bardzo ładne, z wodą, cudowne. I mamy tutaj coś takiego jak Styles, dokładnie. I mamy tutaj Custom. Generalnie te wszystkie custom filtry pobiera się je z Pinteresta, więc musicie sobie zainstalować Pinteresta, jeśli go nie macie. I wpisujecie tutaj Polar Filters Kodu. Dokładnie. I tutaj macie różne filtry. Wystarczy, że sobie zrobicie zrzut ekranu. Przyjdźcie sobie do Polara, tutaj macie Import Style, Import from Photos. Tutaj klikacie ten rzut ekranu, który pobraliście i robicie Save. No i macie coś takiego, tutaj możecie sobie trochę dodać w dół, o tak. Akurat ten filtr jest taki średni, więc wezmę sobie jakiś inny z moich custom. Tak. Ten jest nawet spoczko. O, ten jest fajny. Kiedyś go często używałam, ale teraz już tak średnio. I zazwyczaj ja to zostawiam tak. Taki filtr. Save new photo. Dokładnie zapisuję go w zdjęciach. I w sumie przechodzę do zdjęć. Idę na sam dół do tego zdjęcia. Biorę edycję i też tutaj sobie daję jakąś ekspozycję, jakiś blask, światło troszkę, cienie, o cienie damy, jasność troszkę w dół, punkt czerni damy może troszkę w dół, nasycenie o, minimalnie i tak wychodzi zdjęcie, więc i tak czy siak korzystam z aplikacji zdjęcia, ale widzieliście, jak to zdjęcie wyglądało przedtem, a jak wygląda teraz. Więc jeśli chodzi o aplikacje, jakie są Wam potrzebne, no to jest to Polar, ponieważ z Polara czasami korzystam. No i u mnie to są zdjęcia. Wszystkie iPhony właśnie mają zdjęcia, no jak każdy telefon, ale mają taką opcję tutaj tych edycji na dole. No i co? Powiem Wam, że mi się to zdjęcie bardzo podoba. I w sumie tak przerabiam zdjęcia. Mam nadzieję, że jakby to, co Wam teraz powiedziałam, to zrozumieliście wszystko. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że nie wszystkie zdjęcia na moim Instagramie są przerabiane. Tak jak Wam pokazywałam, miałam tam 3 zdjęcia, które ani trochę nie były dotknięte, ani trochę w ogóle nie przerabiałam. No. Więc kochani, jeśli taki odcinek Wam się spodobał, no to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, koniecznie tam na dole. Zostawcie również dzwoneczek i jeśli dotrwaliście do tego momentu, to skomentujcie filmik kameleon. I co? Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaczki. Pa, pa!